Byłem na Krupówkach w Zakopanem i tam, jak przechodzisz od Krupówek do Gubałówki, jest takie podziemne przejście, pod ulicą po prostu. Wiecie, ja oczywiście siedzę w domu całe dnie, więc nie znam zachowań ludzi, tak? Bo tylko drę mordę przed komputerem. Więc to, co zobaczyłem na żywo, mimo wszystko przerosło moje oczekiwania. Poszedłem na tą Gubałówkę, spędziłem sobie miło dzień, zero obowiązków, jem sobie jedzonko, podziwiam piękne widoki, czuję górski klimat, nie myślę o problemach i o trwogach. Zaś, wracając, znowu przechodziłem przez to podziemne przejście. Przy schodach, w którym przechodzą ludzie, był gołąb, ale niezwykły gołąb. Ranny gołąb, który nie mógł wylecieć z tamtego miejsca. I uwaga, teraz udam tego gołębia, aby nakreślić wam sytuację. Nie wiem, ktoś go nadepnął, nie wiem, o co chodzi, miał złamane skrzydło i był mega taki wystraszony, wystraszony tych ludzi, którzy chodzą obok i tak panicznie, wiecie, tak, o Boże, muszę stąd spierdolić, ja pierdolę! Ale nie mógł, rusza tu głową, wiecie, o co chodzi, tak nie wie, co się dzieje, podskakuje i jak Szczerbatek w Jak wytresować smoka w jednej z pierwszych scen. Próbuje odlecieć, ale nie może. No i spojrzałem na niego i pomyślałem tak, kurwa, nie chce mi się nim zajmować. Mam zajebisty dzień i wolałbym teraz iść dalej na spacer i zignorować tego gołębia. No ale takie jest życie, że nie zawsze na naszą drogę przyjdzie coś, co nam się będzie podobać. Więc skoro już go zobaczyłem, to uznałem, że nie będę czekał na następną osobę, która mu pomoże, tylko sam wpisałem w internet, co zrobić, jak widzę ranne zwierzę na ulicy. I wyskoczyło mi, możesz zadzwonić do straży miejskiej. No to zadzwoniłem na straż miejską, powiedziałem, jaka jest sytuacja, gdzie jestem i poczekałem, żeby po niego przyjechali. To nie znaczy, że teraz musisz wypożyczać samochód w Zakopanem i zapierdalać z tym gołębiem do weterynarza. Ten gołąb dosłownie, odbijając się od ziemi skrzydłem, w rogu tego całego betonu leżał. trzydzieści minut czekałem na tą straż miejską, ale to nawet nie o to chodzi, nie? To, co ja zobaczyłem przez to trzydzieści minut, niby człowiek wiedział, a jednak się łudził. Ci ludzie robili tak. O kurwa, gołąb rozjebany. I szli dalej. Albo jakiś dziad podchodził do niego i tak. O kurde, gołąb rozjebany. Trykał go nogą, cały nieruchomy, zestresowany, czeka na śmierć w agonii, nie? A ten gość tryka go nogą i ten gołąb robi tylko tak lekko skrzydłem, a ten typ, o dobra, żyje. I spierdala stamtąd. Setki osób tam przeszły, setki. Nie wyolbrzymiam. Ani jedna osoba nie wpadła na tak wielkoduszny czyn jak ja. Dobry Samarytanin i najlepszy człowiek w polskim internecie. Ale tak całkiem szczerze, wiedziałem, że generalnie ludzie się czymś takim nie interesują, ale kurwa, jak to zobaczyłem na własne oczy, że przez trzydzieści minut ani jedna osoba nie, nie kiwnęła palcem, naprawdę w chuj smutno się na to patrzyło. Przyszła straż miejska, założyła rękawiczkę, wzięła go i zawiozła do weterynarza. Co się z nim stało? Nie wiem.